Nazywam się Natalia Umańska, mam 11 lat. Chodzę do klasy 5B Szkoły Podstawowej nr 3 w Trzebnicy. Bardzo lubię malować oraz słuchać muzyki. W szkole uczęszczam na różne kółka, takie jak polonistyczne oraz techniczne. Jestem również członkiem szkolnego klubu wolontariatu.
Natalia udziela się w szkolnym klubie wolontariatu. Bierze udział m.in. w takich akcjach jak adopcja na odległość, zbiórki dla powodzian, pomoc dzieciom na Litwie czy laurki dla babci i dziadka w domu opieki w Trzebnicy. Pracuje w szkolnej bibliotece, doradza młodszym kolegom i koleżankom, podsuwa książki warte przeczytania lub pomaga odnaleźć właściwy tytuł. Natalia jest osobą wrażliwą na ludzkie cierpienie. Często odwiedza osoby przebywające w domu spokojnej starości. Chęć niesienia pomocy jest jej siłą napędową. Ma jasno określone priorytety. Swój czas poświęca na pilną naukę oraz zaangażowanie w działalność wolontariatu. Dba o środowisko naturalne, dokarmia zwierzęta. Dąży do osiągnięcia wyznaczonych sobie celów. Dzieli się z ludźmi swoją radością życia, jest wytrwała i konsekwentna w pokonywaniu trudności.
Natalka należy do takich uczennic, o których w szkole zawsze mówi się w samych superlatywach. Pilna, wzorowa, ambitna, ale potrafi też swój czas podzielić, ofiarować go innym. Jest jednym z najbardziej aktywnych członków szkolnego klubu wolontariatu. Ja myślę, że posiada takie cechy, których mógłby jej pozazdrościć nie jeden dorosły.
Natalka aktywnie działa w szkolnym klubie wolontariatu, brała udział w wielu akcjach. Ta młoda wolontariuszka ma pełno pomysłów i mnóstwo sił do ich realizacji. I jak sama o sobie mówi, najlepszą zapłatą za pracę jest uśmiech tym, którym pomaga. Ostatnie akcje, które razem robiłyśmy, no to jest właśnie Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy, Góra Grosza i Ty możesz zostać Świętym Mikołajem.